Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony Gała i zapraszam już na trzeci odcinek z gry Blitz Brigade. Yy, zaczynamy na multiplayer oczywiście, yy, na odebranie flagi. Zagramy sobie na innej mapce, bo już nie chcę się na Madagaskarze. Zagramy sobie na... To wygląda ciekawie, ale tutaj nie będzie samochodów, no ale trudno się mówi, idziemy grać. No. To będzie jeden taki z krótszych odcinków, bo dzisiaj nie mam za dużo czasu. No ale już z dwa mecze sobie zagramy, bo dzisiaj nie mam za dużo czasu, już pewnie mówiłem. Dwa mecze wystarczą. Po co tu więcej? Nagle patrzymy, już wygraliśmy to jeden mecz z głowy. No. To jest, to się, ta mapa się nazywa U F O Flag Capital. To jest taki księżyc, a jest, to może tak fajnie wysoko skakać, to jest takie fajne. To jest jedna z moich takich niefajnych map, no ale już trudno. O, jesteśmy. No. Tak jak mówiłem, tutaj jest coś takiego fajnego, że patrzcie, co tutaj można zrobić. Czy to był nasz? To był nasz, przepraszam. O Jezu, co się stało? To to mi chyba uratowało życie. O kurde. Co się dzieje, jaka faza? O kurde, no i mnie zabił. No, ludzie jeszcze z pistoletu jakiegoś. Nie. Chyba z karabinku, nie jestem pewny. Ja tak mówiąc szczerze, ja nie lubię tej mapy. Tak naprawdę mówiąc szczerze, to jest taka już mapa dla kozaków. Bardziej. Oluju, to jest ten, co mnie zabił. Tam gdzieś jest. To tam też skoczę, żeby go zabić. Dobra, trzy, cztery. Go! Czemu się nie udało? No. To jest właśnie to. No. To jest właśnie to fajne, bo tutaj jest taka fajna kampa. Bo można tutaj. Dobra, nieważne. To było nieważne. Ale to też trzeba mieć szczęście, żeby tutaj wlecieć, bo to jest naprawdę trudno wlecieć, mówiąc szczerze. Co jest? Czemu nie skoczyłem? No skakuj. Człowieku, panie. Ogarnij pan trochę. No. Ui.
Cóż, no ale żadnego człowieka tutaj nie widzę. Tak gówno dużo. Uuu, interesujące. Fajnie. O, kto mnie zestrzelił? Kto to? On nie wierzy, ten sam? Nie wierzę. To jest aż niemożliwe. No, za chwilę koniec meczu. trzynaście sekund. dziesięć, przepraszam, sekund. A jeszcze nikogo nie zabiłem. Tutaj tylko i wyłącznie ginąłem. No mówiłem wam, ta mapa jest zbyt dobra. Na takich mapach jestem zły. No i już wygrali. Mówiłem. I to jest właśnie to. I tutaj zagram sobie na innej jeszcze mapce, bo to ja już nie chcę. Yy, bo naprawdę trudno jest na tej mapce, więc ja sobie zagram sobie na Flag Capture na Madagaskarze. Jest mój fajny świat! Ui! I chyba bardziej śmieszny, coś mi się zdaje. O wiele lepszy świat, moim zdaniem to jest chyba najlepszy świat, jaki może być. Najlepiej się tutaj kampi w ogóle. Samochody, czołgi, wszystko to jest. Nie no, chyba czołgów nie ma, ale samochody są, można z nich strzelać, to jest właśnie fajne. No, fajna gierka. Tutaj się będzie fajnie grało. Tylko niech się załaduje. Jest. Ładuje się. I bardzo fajnie. No co nam tutaj pogadać? No za dużo tutaj nie będę gadał, jeszcze to będzie trwało z trzy minuty. Nawet pewnie będę już skończę za dwie minuty, bo już naprawdę mam mało czasu. Więc po prostu jeszcze jeden meczyk zagramy i będziemy już kończyć. No. Dalej. Niech ktoś bija. No i bardzo dobrze, do niebieskich. No i ja po... A jak inaczej? Tam są jacyś... Tutaj byli jacyś źli. Tylko gdzie oni teraz? Jest. Nie ma łatwo. Kurde, on myśli sobie... Woluju. Tak, sprintuj, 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 sprintuj. Tak mnie zlagowało, że myślałem, że mnie wywali. Ło ludzie. Co jest? O jenyś. No dobra, to już się raczej tutaj już będziemy żegnać, bo już mi się coś znowu zepsuło. No dobra. Nie pamiętajcie. Yy, lajkujcie, subskrybujcie i po prostu, no przepraszam za, za taki bardzo krótki odcineczek. No ale tak mi się nudziło, więc po prostu żegnam się i do następnego odcineczka.